Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku z Uno Bruno, a są ze mną Lady Agadu
Jestem!
i Tomek90, Tomka 90.
Jestem! Intro!
Poincze!
Indie!
Dokładnie, wszystko się zgadza. Także Agnieszko, możesz startować. Domyślam się, że dasz...
One. No, mów, no.
Jara!
Raymana!
Nie, Jarę da.
Reinmana!
Jarę.
Nie wiem, show us, show us.
<laughs> One, two i three.
Aga chce ci punkty ukraść.
Tak? Pieniądze!
Jak będzie Jara, to jest koniec odcinka. O!
<laughs> Oh yeah.
50, rocznicowy, tak?
Tak.
No okej. Także słuchajcie, my...
Będziemy monetki rzucać.
Dobra. Także słuchajcie, my zaczynamy, a ja wam przypominam oczywiście zostawienie łapki, komentarza, subskrypcji.
Los Minetos.
Wpadnijcie na socialki, linki macie w opisie i Aga gdzie?
Dwa.
Inditkie.
No i ukradł mi hamulcu.
Co zrobi Tomek?
Tam 6.
Dobra, to ja dam...
Abyś ty mógł dać 9.
4 dam.
A ja?
A czemu wy ramek nie macie na swoich awatarach?
A nie wiem, ukradli mi. <gasps>
Możesz ode mnie.
O Boże, dobra, masz ty.
Możesz ode mnie wziąć odwrót. <laughs>
<laughs> Nie, co? Ty jesteś dekiel.
Dwójeczka, okej, okej.
To dam to.
Dziwny koleś.
Dobra, to ja dam to.
To ja dam też to.
A bo co? Aha, bo tu się ciągnie. Aha, odwracamy, okej.
Tu Agnieszka.
Alright. <laughs>
Aha, tak się bawicie.
Lejdunia.
Spoko.
Tak. <laughs> Tum, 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 tum.
Ojojoj.
Oj, oj, oj. A słyszeliście o tym, że podobno UNO ma zasady, że na plusy nie można kłaść niczego?
Ojojoj.
A, to jakaś stara legenda.
A zaraz w komendach?
Znaczy, że nie można stakować.
Plus na plusa, to.
Tak, a w komendach, znaczy w tych komentarzach zaraz było, a UNO nie wie, jak się bawić. <laughs> No, bo
Dokładnie.
No ale UNO też nie wie, jak grę produkować, bo tu można stakować, więc czy mają problem?
to... No właśnie.
No właśnie.
No właśnie.
No właśnie.
<laughs> Aha, o, ładnie się bawisz, ładnie. Co zrobisz? A czemu ode mnie?
Nie, nie.
O, ty Tomku, ty.
No i ja niestety nie mam wyjścia.
Oh my god.
Upsi Daisy.
No whoopsie daisy.
Oopsie daisy.
O kurwa. <laughs> Chyba żart.
Na ciągle.
Jump in.
Uuu.
Masz.
No daj, no daj.
<laughs> I patrz, możesz to zrobić. <laughs>
Okej, tak zróbmy.
On mi dał.
Daj mi, a ja dam botowi, bo ty miałeś tam dwie chyba jeszcze.
Aha.
Nie, już nie było siódemek.
<clears throat> Kogo?
Kogo?
Korzystała wszystko?
<laughs> Co? Co ty mówisz?
Już wszystko wykorzystała.
<laughs> Wykorzystała. No ja pierdo.
O.
Tomek, ty się normalnie wkopałeś.
No, świetnie, Tomeczku. Fantastycznie. Siódemeczkę poproszę. No, szlak by to trafił.
Co ty tak wkopala?
Może Aga będzie miała coś do zblokowania bota.
U, minetka.
A co? Aha, kto gra?
No, dwie osoby musisz wybrać.
No to masz ty. A nie ty! Dobra, no trudno. Ja zapomniała, jak to działa.
No i Tomek wygrał.
O, wygrała ty.
Wygrałem.
No ale to dobrze, bo 4 musi pociągnąć.
O, uhuhu.
Nice.
Dobrze, ciągnij. A jeszcze wybieram? Nice.
Nice, nice.
No i nieźle go zblokowała.
No, żeby tylko on zaraz czegoś nie odwalił, nie?
Tak, patrz ile ciągnie. Ciągnij, ciągnij, ciągnij.
No, plus 7 idealnie.
Ciągnij, ciągnij.
Jezu.
I odda. <laughs> O. <laughs> O kurwa. Ale urwał.
Okej.
To może być drugie.
No ale ja muszę zagrać niestety tak.
<laughs> Oh my god. Oh my god.
Że Aga niestety musisz ciągnąć.
Obraz. No to dwa. Nie, trzy. Dobra. <laughs> O.
No, do 3 razy sztuka.
9?
Tak. Tum, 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 tum.
To.
Piosenka jak z Gwiezdnych Wojen.
Trochę tak, no.
Albo... No. <laughs>
Nie oglądałem.
Albo z jakiegoś filmu takiego.
Tak, Indiana Jones. Chociaż tam jest szybsze rytmy.
Mhm. Tomek.
Nie mam nic innego.
Aha, dobra, nie, myślałem, że już bo czas się
<laughs> Tomek.
Nie.
skończył.
Zastanawiałem się, co mam znaleźć.
<gasps> O ty
O, ty, ciulu.
No come on, ja muszę ciągnąć jedną, dwie, max 3.
chamiu. Ty.
O, dziękuję.
O.
<laughs> No ale niestety.
<laughs> Aha. Indeed, yeah.
Czy bakłażanie, ty?
Bakłażanie. <laughs>
Bakłażanie.
No tak, no on będzie miał jumpinów od cholery teraz.
Tu, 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 tu.
O, o.
Tu, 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 tu. A ja?
Kurwa, mam tyle kart, a nie mam dużo kolorów.
<gasps> Maś.
No dawaj, dawaj.
<laughs> Kurwa.
Jedną, dziękuję.
<laughs>
O.
A ja? A to idzie w ton?
No przecież to w drugą <laughs> stronę.
O Boże.
Aga.
No, zszaila ja się.
Mi scusi.
Asi.
No.
No ja nie wiem.
Też nie wiem.
<gasps>
Oj, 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 oj. Zapomniałem, że ty przecież też miałaś plus 2.
Aj, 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 aj.
No miałam od ciebie.
<clears throat> A to nie widziałem. Teraz to stój.
<laughs>
Ty też.
Dziękuję.
Proszę. Pam, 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 ram, pam, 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 pam.
Łosiem?
Łosiem?
Kto to dał?
Tomek.
Jo.
Jo. Powiem ci tak, oh you bitch.
Zmiany kolorystyczne. <laughs> Tak musisz ciągnąć.
Mógłbyś mnie nie omijać?
A jeden, o proszę. No i co?
O kurla. No nic.
Aj.
Aj, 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 prawie bylo.
Było blisko.
Bylo, bylo.
Tyrym.
<sighs>
Zwei personas. You need to choose.
No dobra. 1, 2 and 1, 2. Zero.
No i pewnie ja dostanę. No.
Kto wygrał?
Bot.
Bot.
O kurla.
O Jezu, co to są za karty?
<laughs> I <laughs>
Czerwony.
A nie, bo niebieski.
czerwony. Aha. Interesting. Very, very jak dwa rowery.
Yes indeed.
<laughs> O cholerka.
O,
Tum, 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 tum.
Nie masz dziadu.
<laughs> Było blisko.
Ty też nie masz.
To, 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 to. To, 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 to. Pom, pom.
No dobra, let's play tak.
Pom, pom.
Let's play.
<gasps> Co ja mam te kurde monetki ja?
<laughs> Widzę same te dostaję.
No dobra, bot.
No nie wiedziałem jak to... Coiny, o.
No ja to wiem.
Tu teraz tu. Nie wiem, ja nie wiem.
50.
No.
<laughs> Wygrał?
A te... O, ale ja coś czuję, że zaraz ten bot komuś odda tę kartę.
Kobaniutki.
No.
<laughs> Też tak czuję. <laughs> No. Oh shit.
No i wy dostaniecie pewnie, oboje.
A, taki jesteś mądry.
No.
Tak myślałem.
Serio?
No bo najmniej macie.
50.
O, co mam? Ale ma skubany z tymi ryśkami.
Patrz, co za szczęście ma.
Oh my god.
Kinda crazy. Jezu, jakie mam karty.
Zielony.
Jakie mam karty?
Ja też specjalnych nie mam.
Tragizm mam.
A ja mam coraz więcej.
<laughs>
Halo, stop it?
Ile to ciągnie?
O.
No, świetnie, świetnie.
O maga.
O Jezu.
Ale nie martw się, coś się może wydarzyć. Jaki ty jesteś głupi, ty bocie. On jest głupiutki.
Głupiutki.
No.
No jest ten sam kolor co on.
Tak? A chciałam się kartę pozbyć.
No. A, okej.
<laughs> I...
Kurde, no i wyprułam się z najlepszych moich kart, jakie miałem, no.
<laughs> A co, chciałeś mi ukraść?
Myślałem, że mnie wrócą.
On dalej będzie ciągnąć, potem nam da.
<laughs> Oh my god. What is going on?
Crazy.
Oh my god.
Pozbywam się kart.
Dzięki.
In your head. In your head. Tararo, tararo, tarara,
No nie.
Dwa chwyty, head odkryty.
ra, tara, ta, taro.
Fuck off.
<laughs>
Dwa chwyty łeb odkryty.
O, Wojtek, no, to Tomek.
Co? To Wojtek powiedział?
Nie. Kto pierwszy powiedział? Ty czy Wojtek?
Ja powiedziałem dwa chwyty, head odkryty. A Wojtek powiedział w
Aha!
Czy to samo?
łeb.
A to samo, Deklu.
No to dobrze. No i?
<laughs> No mówię, u ciebie żarty to się od razu zauważy.
50.
<laughs> Nie, Tomek, nie.
Patrz, co za typ.
O, jak? Jak on to robi? Chyba
Magic.
Magikarp.
No podobno Pokemonów nie znasz.
No nie.
No nie.
O wow.
Ja też tu jestem.
Wow.
<clears throat> Aha, ja też jestem.
<laughs> Thank you.
I appreciate it.
Co tu się odkujwia? To.
No nie. Come on.
Masz! O kurwa, to zakręci?
No wiem, że mam.
O ja. Nie?
Nie.
Tyle kartach nie masz plusa?
No nie.
O cię, baton. No weź się odstosunkuj. Chamico.
O, ja pierdolę.
No, dzięki.
Oje.
Oh my god.
O Jezus.
<laughs> Aha, i znowu dostała. Aha.
Ty jesteś Uno, to będzie Uno.
50, nie, 50, 50.
Uno.
No, 50 wypadają, co jest? Kurwa, co jest z tą grą komputerzową? Kinda crazy.
To już róbmy to.
No ja ten się tego czerwonego utegował jak
Sam mi dałeś te karty.
rzep psiego ogona.
<clears throat>
No, już lepszy kolor. No, musiała zmienić kolor, nie? Musiała, musiała.
<laughs>
Musiał.
Oj, oj, oj.
Ła.
Ojej. Buteczek. Ton, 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 ton. Ton, ton.
Piąteczka.
Indyczka.
Czwóreczka.
Dziewiąteczka. Albo...
Albo. Aha, siódemeczka, okej.
<clears throat>
Oho. <gasps> O, ja cię.
No, masz <laughs> Tomek swoje karty.
Tak, fajnie, kuźwa. Pocieszyłem się, ty chamie!
<laughs> Ej.
Hej, ho, oho.
Dobra, jak już po bandzie, to po bandzie.
Wszyscy widzę jadą.
Tak.
No dobra.
O Boże.
To ja sobie też wezmę swoje karty.
Nie!
Jej, wróciły do mnie!
<laughs> Nie!
To jest żort.
To będzie długi odcinek.
O.
Na razie jest 14 minut.
Bo tak kręcimy i kręcimy, ale to...
No, taką talię wzięłaś.
Ale to ja wiedziała?
No już zawsze ta talia była długa.
Nie pamiętam.
Dziewiąteczka.
Ale patrzcie, tu są siódemki, zero, jumpiny i że to tak tyle kart mamy?
No tu wszystko jest, no. No i nie ma za bardzo też takich jakichś super kart specjalnych, nie?
No nie?
Tylko to 50.
Ton, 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 ton. Ton, ton, ton. Ton, ton, ton. Aha!
Aha, aha.
Skubaniutki. Aha, aha. O, jak miło.
O!
Wojtek.
No.
Ja tu robię jakąś strategię, a ty...
Strategia.
Strategia. Ty masz strategię jakieś?
<laughs> Strategia.
Za wszystkich was w dupie.
O.
Mhm.
Ton, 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 ton.
Tum, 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 tum.
Co zrobi bot?
Zwiaga. Ale nie ma plusa, właśnie.
No, come on!
<laughs>
O Jezu, co to jest?
Jakim cudem? <gasps> Kinda crazy.
Dobra, na razie idzie okej.
Mówisz?
Mhm.
A! Tak.
<laughs> Ty co?
Bo klikałem S zamiast A.
A ja myszką zawsze klikam.
O Bożeż. <sighs> What are you doing, bocie?
Myślałem, że masz plus 4, dasz Wojtkowi.
Nie. Nie ma
Ale
Teraz on mi da.
tak dobrze.
ja mam i dam tobie. <laughs>
No.
<gasps> O kurla.
A ty masz i dasz botowi?
Tum, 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 tum.
Okej.
Ja w tej rundzie mam szczęście do 50, a nie... Bo to źle brzmi.
<laughs>
<laughs> Muszę zacząć myśleć, zanim coś powiem.
No może lubisz, no.
Oj, tam nie przejmuj się, Tomek. Kto tam wie żarty? Nikt nie szczaił na bank.
Ja, ty jesteś moją rodzynką.
Nie. <laughs> Chyba ty.
Pomarszczoną.
Pomarszczona rodzynka.
Ale czym bardziej pomarszczona, tym słodsza.
O fuj. <laughs> O, brawo.
I'm done.
O,
Tomek.
Ale kurczę.
brawo!
Dawno nie graliśmy w to, ale punktów padnie.
Tak.
Uuu.
229, ładnie. No dobra, moi drodzy, ale my wam dziękujemy za dzisiejszy tutaj odcineczek z Uno Bruno. Pamiętajcie, żeby wyjść. Więc <laughs> słyszymy się pewnie kiedyś tam w następnych. Wpadajcie też do Agi i do Tomka, bo u nich oczywiście inne mecze będą. No i byli Agnieszka, no i był Tomek.
Bam.
Byłem.
Także trzymajcie się, cześć i pa
Pa, pa.
Pa, pa.
pa!